Talking away. Oh, I don't know what I'm to say, I'll say it anyway. Today is another day to find you shying away. Oh, I'll be coming for your love, okay?
<clears throat> Dobra, jedziemy, jedziemy z tym, kurwa! Misia, a zrobisz mi zwykłą kawę bez śmietanki? Zrobisz mi? Ja to naśpiewam. <clears throat> Dotknij go. Nie wiem na co, na co czekasz, nie bój się go. Dziś nie śmierdzi, bo był myty penisa cień. Rzucam ci go na pierś, weź go ssij, weź go szybko, weź go już, weź go szybko, bo jak nie, wsadzę go w dupę. Ładnie?
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Ładnie było? Weź go ssij! Tylko szybko! Weź go już! Tylko szybko, bo jak nie, wsadzę go w dupę!
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Dziękuję! Dziękuję! Kurwa, dziękuję! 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 Dziękuję, dziękuję. Tak zajebiście zaśpiewałem.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Armia nie da rady, narciarz, narciarz. Narciarz, narciarz, trzy konie mechaniczym, trzy konie energoro czternaście złotych.